Mamy tu Scenika z uszkodzoną opornicą wentylatora i chciałem tak pokazać, co jest na podszybiu. Jak są pozapychane kanały odpływowe wody i przedostaje się przez filtr. Przez filtr się przedostaje woda do kabiny i zalewa opornicę. Proszę zobaczyć, jak to wszystko jest tutaj grubo zabite. O, proszę bardzo. Proszę bardzo. Walnęła jedna opornica, walnęła druga opornica, a nikt się nie pofatygował, żeby wyczyścić kanały odpływowe. Proszę bardzo. Tak wyglądają kanały odpływowe wody. O. Masakra jakaś. To był jeden kanał, a tam jest drugi kanał odpływowy. O, proszę bardzo. <laughs> Ja pitole. Wszystko mi w ręku zostaje. Kurczę, będę musiał przedmuchać powietrzem, bo proszę bardzo, to było... Wsadziłem palec w odpływ i takie coś jest w odpływie. No dobra, także to by było na tyle, jeśli chodzi o podszybie i odpływ z podszybia wody z tego Scenika.